Cześć, siemanko, z tej strony GGSPL. No i dzisiaj chciałbym zaprezentować Castle Moda. Już się z Castle Moda po prostu. No, Castle Mod na serwerze doscraft.pl. A ten odcinek ogólnie jest dla polskiego niedźwiedzia. A i ogólnie polski niedźwiedzie się pytał mnie, czy moglibyśmy razem nagrać. A i ja ci właśnie teraz odpowiem. Tak, pewnie moglibyśmy nagrać i to właśnie co na tylko też Skype'a. I to właśnie coś zapytałeś się, podsunęło mi pomysł, żebym stworzył serwer, serię granie z widzami, czyli tylko, poczekajcie chwileczkę. O Boże, co ja zrobiłem? Już jestem. No i właśnie, o fuck. Dedu. Dobra, jedziemy go. No i też ma to pierdolę. Umrzesz, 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 szmato. Umrzesz, zginiesz marnie, szmato. Może Enderman ci pomoże, co? Zastanów się nad tym. Co, ale ja nie mam dla takich debili, co? Fuck. Gdzie ty jesteś? O, tutaj jest pedał. Coś gasta zespołu. Fuck. No, dus. Dobra, dzięki. O, nasi mi pomogą jeszcze. Dead, czy co się stało z nim? Dobra. Żeby się spowolnił. Fuck, ale ja tutaj burdel. I szmato. Yeah. Where ho, where ho, where ho, raj. Bara, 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 bere.
Dobra. Ole mu z góry zrobiliśmy. Prawie byśmy mu zrobili z góry. Patrzcie na to. Ja jaki skilla mam. O, fuck. Lagi przez ten deszcz. Akurat musiał się rozpalać. O, fuck. Sorry, sorry bardzo. Z takimi cheatami ja nie gram, fuck. Fuck you! Znowu te lagi. Czekajcie, musimy się wybić. Dobra. Fuck, to znowu jakiś koleś i ja jestem przygotowany. Fuck. Biszu, man. Yep. Wiecie, trzeba nam się go zamurować. Fuck, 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 fuck. Fuck, szmata padł. Dobra, padł. Sobie tutaj zjem. Czekamy. Wygu, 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 wygu. Ale ich to dużo. Szmata. Padasz. Padasz we weskę, spadasz, padasz, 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 szmato. Padasz, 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 szmato, spierdalaj. Nie, po co mi i jabłuszko. Naprawdę, ty debilu. Szmaturo. Naprawdę, fuck you. No dobra. Cały. Ja go tylko tak mam, że mam całe HP, ale ich mam 8, a koksy mam 3. Ja i mój JJ oku po lewej. Po prawej. Wygu, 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 wygu. Nie, o, ale masuwa, sóweczka porządna. Wygu, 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 o fuck, fuck. Żrem koksa. Żrem, żrem, żrem. Ja pierdzielę, już mi się hełm skończył. Zaraz mi się co? O fuck, wszystko mi się kończy. O, beating fucking. Dobra, teraz się mogę klepać. Fuck! Boże, śwież. Szybko, spierdalamy stąd. Dobra, tutaj. Klepa very much. Dziękuję bardzo, subskrybujcie mnie, lajkujcie i oglądajcie, komentujcie, pa! A tak naprawdę to nie. ZW. Nigdzie nie ma wolnych miejsc.
Rozpierdalam klawiaturę. Nie ma, skończyło się, skończyło się. Klawiatura, dobra. Zaraz, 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 zaraz rozpierdolę. Zaraz, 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 zaraz. Fuck you. Fuck. Fuck. No i dobra. Fuck. Czym ja zastopuję nagrywanie? Myszką, ale ja! Czekajcie. Jak otworzycie... Nie, kurwa. Może jeszcze się da na klawiaturze coś zrobić.